Amelia Wolańska istniała w świecie sterylnego szkła i wyciszonej stali. Jej biuro, usytuowane na ostatnim piętrze najwyższego wieżowca w mieście, było sanktuarium minimalizmu i władzy. Z tego miejsca, zawieszona między chmurami a tętniącą metropolią, zarządzała swoim technologicznym imperium Innovatech Solutions. Każdy jej dzień był precyzyjnie skalibrowanym mechanizmem, serią spotkań, decyzji i analiz, które napędzały globalną maszynę. Była ucieleśnieniem sukcesu, kobietą, której imię szeptano z podziwem w salach konferencyjnych i na giełdowych parkietach. Ale ten sukces miał swoją cenę, niewidoczną dla zewnętrznego świata. Zbudowała wokół siebie fortecę, a jej mury były chłodne i nieprzeniknione. Emocje były dla niej luksusem, na który nie mogła sobie pozwolić, obciążeniem, które zrzuciła dawno temu, w innym życiu. Jej asystentka, Klara, była jedyną osobą, która widziała pęknięcia w tej lodowej fasadzie. Młoda, bystra i obdarzona niezwykłą empatią, poruszała się po orbicie Amelii z cichą gracją, odczytując jej nastroje z najdrobniejszych gestów zaciśnięcia warg, ledwo zauważalnego napięcia w ramionach. Klara wiedziała, że za postacią nieugiętej prezes kryje się historia, której Amelia nigdy nie opowiadała. Pewnego popołudnia, gdy słońce malowało długie cienie na wypolerowanej podłodze, Klara weszła do biura, trzymając w dłoniach pojedynczą, kremową kopertę. Była gruba, wykonana z drogiego, fakturowanego papieru, a adres Amelii wypisano na niej zamaszystą, elegancką kaligrafią. To było coś osobistego, anomalia w codziennym strumieniu korporacyjnej korespondencji. To przyszło kurierem, powiedziała Klara cicho, kładąc kopertę na biurku z hebanowego drewna. Nie wygląda na służbowe. Amelia spojrzała na przedmiot z obojętnością, która była jej drugą naturą. Przez chwilę myślała, że to kolejne zaproszenie na jakąś nudną galę charytatywną. Ale kiedy jej palce dotknęły ciężkiego papieru, poczuła dziwny, niepokojący dreszcz. Przesunęła opuszkiem palca po złotych literach, które tworzyły jej imię i nazwisko. Zmarszczyła brwi. Użyto jej panieńskiego nazwiska, tego, którego nie używała od lat, od kiedy świadomie odcięła się od przeszłości. Z precyzją chirurga otworzyła kopertę. Wewnątrz znajdowało się zaproszenie, jeszcze bardziej ozdobne niż koperta. Grube, tłoczone litery głosiły: Marek i Izabela z radością zapraszają na ceremonię zaślubin. Świat Amelii zatrzymał się w miejscu. Dźwięki miasta za panoramicznym oknem zniknęły. Niedrogiego zegara na ścianie ucichło. Imię Marek uderzyło w nią z siłą fizycznego ciosu, burząc mury jej fortecy i wpuszczając do środka duchy, które tak długo trzymała na wygnaniu. Nagle nie była już prezesem Innovatech. Znowu była dwudziestoletnią dziewczyną, studentką z wielkimi marzeniami i jeszcze większym sercem, zakochaną do szaleństwa w czarującym, ambitnym chłopaku z dobrej rodziny.
Pamiętała dotyk jego dłoni, zapach jego perfum, sposób, w jaki się śmiał, obiecując jej cały świat. Pamiętała też ból, tak ostry i wszechogarniający, że prawie ją złamał. Wspomnienie ostatniego spotkania wróciło z krystaliczną wyrazistością. Siedzieli w taniej kawiarni, tej samej, w której się poznali. Padał deszcz, a krople spływały po szybie jak łzy. Marek unikał jej wzroku, bawił się łyżeczką, a jego twarz, zwykle tak otwarta i ciepła, była zamknięta i obca. To nie ma sensu, Amelia powiedział w końcu, a jego głos był pozbawiony jakichkolwiek emocji. Jesteśmy z innych światów. Potrzebuję kogoś, kto pasuje do mojego. Kogoś z pozycją, z przyszłością. Ale ja cię kocham, wyszeptała, a jej głos drżał. Myślałam, że to wystarczy. Zaśmiał się, a był to śmiech krótki i okrutny. Miłość nie płaci rachunków. Nie otwiera drzwi. Ty jesteś miła. Ale jesteś nikim. Nie masz nic. A ja zamierzam mieć wszystko. Zawsze będziesz tylko biedną dziewczyną znikąd. Nigdy niczego nie osiągniesz. Te słowa wypaliły się w jej pamięci. Jesteś nikim. Nigdy niczego nie osiągniesz. Stały się one paliwem, które napędzało ją przez następne lata. Ból zamieniła w ambicje, łzy w determinację. Pracowała ciężej niż ktokolwiek inny, spała po kilka godzin na dobę, poświęciła przyjaźnie, życie towarzyskie, wszystko, by udowodnić, że się mylił. I udowodniła. Zbudowała imperium na gruzach swojego złamanego serca. Teraz, trzymając w ręku to zaproszenie, czuła, jak dawna rana się otwiera. Dlaczego ją zaprosił? Czy to było jakieś chore, okrutne poczucie triumfu z jego strony? Chciał jej pokazać, co straciła, pochwalić się swoim idealnym życiem z Izabelą kobietą, o której zawsze mówiono, że jest dla niego odpowiednia, dziedziczką małej fortuny, uosobieniem statusu, którego on tak pragnął. Wszystko w porządku, pani prezes? Głos Clary wyrwał ją z transu. Asystentka patrzyła na nią z troską, widząc w jej oczach coś, czego nigdy wcześniej nie widziała, surową, nieosłoniętą wrażliwość. Amelia powoli podniosła wzrok. Jej twarz była maską, ale oczy zdradzały burzę. Przez chwilę chciała podrzeć zaproszenie na drobne kawałki, wrzucić je do niszczarki i zapomnieć o całej sprawie. To było przeszłość. Marek był nikim. Ale słowa wciąż dźwięczały w jej uszach. Jesteś nikim. A potem zrodziła się w niej nowa myśl. Chłodna, precyzyjna i ostra jak stal.
Może to nie była próba upokorzenia jej. Może to była szansa. Szansa, by zamknąć ten rozdział raz na zawsze, na jej własnych warunkach. Przez następne dni Amelia była rozdarta. Część jej, ta racjonalna, zdyscyplinowana prezes, krzyczała, że to strata czasu. Że pójście na to wesele byłoby oddaniem Markowi władzy nad jej emocjami, przyznaniem, że wciąż go to obchodzi. Powinna zignorować zaproszenie, wysłać zdawkowy prezent i kontynuować swoje życie. To byłoby logiczne, dojrzałe posunięcie. Ale druga część, ta młoda dziewczyna, której serce zostało zmiażdżone w deszczowy dzień, domagała się sprawiedliwości. Chciała stanąć przed nim nie jako ofiara, ale jako dowód jego fatalnej pomyłki. Chciała, żeby zobaczył, kim się stała. Chciała, żeby jego okrutne słowa obróciły się w pył w konfrontacji z rzeczywistością. Prowadziła te wewnętrzne debaty w ciszy swojego apartamentu, z widokiem na migoczące światła miasta, które podbiła. Przeglądała stare zdjęcia, te nieliczne, które ocalały z tamtego okresu. Na jednym z nich śmiali się, beztroscy i zakochani. Patrząc na swoje młodsze ja, na tę dziewczynę pełną nadziei, poczuła falę współczucia. Zasługiwała na coś lepszego niż pogarda i odrzucenie. Zasługiwała na to, by jej historia miała inne zakończenie. Klara obserwowała ją z rosnącym niepokojem. Amelia stała się bardziej zamknięta w sobie, jej zwykła, chłodna rezerwa nabrała ostrzejszych krawędzi. Pewnego wieczoru, gdy Amelia wciąż siedziała w biurze, długo po tym, jak ostatni pracownik poszedł do domu, Klara zebrała się na odwagę. Pani prezes, wiem, że to nie moja sprawa, zaczęła ostrożnie. Ale od kiedy przyszło to zaproszenie, jest pani inna. Jeśli mogę w czymś pomóc. Amelia spojrzała na nią, a w jej oczach na moment pojawiło się zmęczenie. To tylko duch z przeszłości, Klaro. Nic ważnego. Czasami duchy mają nad nami największą władzę, odparła cicho Klara. Może czasami trzeba stawić im czoła, żeby wreszcie dały nam spokój. Słowa Clary uderzyły w sedno. Miała rację. Unikanie tego było formą strachu. A Amelia Wolańska nie była już osobą, która się boi. Następnego ranka weszła do biura z nową energią. Jej postawa była wyprostowana, a w oczach płonął zimny ogień determinacji. Klaro, powiedziała, a jej głos był stanowczy. Proszę sprawdzić jedną rzecz. Chcę wiedzieć, czym dokładnie zajmuje się firma Marka Kowalskiego. I czy w ciągu ostatniego roku próbowali nawiązać jakikolwiek kontakt z Innowatek. Klara, choć zaskoczona, natychmiast zabrała się do pracy. Po godzinie wróciła z wydrukiem.
Firma pana Kowalskiego to deweloper średniej wielkości, specjalizujący się w luksusowych nieruchomościach. Od sześciu miesięcy starają się o strategiczne partnerstwo z naszym działem inteligentnych domów. To dla nich projekt życia, który mógłby wynieść ich do pierwszej ligi. Złożyli już trzy propozycje, wszystkie zostały wstępnie odrzucone jako niespełniające naszych standardów. Czwarta, znacznie poprawiona, leży na biurku wiceprezesa do spraw rozwoju. Czeka na ostateczną decyzję. A decyzja należy do pani. Amelia patrzyła na raport, a wszystkie elementy układanki wskoczyły na swoje miejsce. To nie był triumf. To nie była złośliwość. To była desperacka próba biznesowa, zamaskowana pod postacią osobistego gestu. Marek nie zaprosił jej, by ją upokorzyć. Zaprosił ją, bo czegoś od niej potrzebował. Liczył na to, że dawne uczucia, sentyment, cokolwiek, zmiękczy ją i skłoni do podpisania umowy, która miała uratować jego firmę i sfinansować jego wystawne życie z Izabelą. Myślał, że wciąż jest tą samą naiwną dziewczyną, którą można zmanipulować. Na jej ustach pojawił się gorzki, ledwo widoczny uśmiech. To było jeszcze gorsze, jeszcze bardziej obraźliwe. Nie docenił jej. Znowu. Decyzja została podjęta. To już nie była kwestia osobistej zemsty. To była lekcja biznesu. Lekcja o tym, że charakter jest równie ważny jak bilans zysków i strat. Klaro powiedziała spokojnie, podnosząc wzrok z nad raportu. Proszę odpowiedzieć na zaproszenie. Potwierdź moją obecność. A potem umów mnie z najlepszym stylistą w tym mieście. Idziemy na wesele. Dzień ślubu był idealny, jak z bajki. Słońce świeciło na bezchmurnym niebie, a ceremonia odbyła się w zabytkowym kościele, otoczonym przez wypielęgnowane ogrody. Wesele miało miejsce w jednym z najbardziej ekskluzywnych pałaców w okolicy. Wszędzie były białe kwiaty, kryształowe żyrandole i goście ubrani w najdroższe kreacje. Panowała atmosfera bogactwa i samozadowolenia. Amelia przybyła późno, celowo omijając ceremonię w kościele. Chciała pojawić się na przyjęciu, w samym sercu tego starannie wyreżyserowanego spektaklu. Kiedy wysiadła z czarnej, lśniącej limuzyny, która cicho podjechała pod pałacowy podjazd, wszystkie rozmowy na zewnątrz ucichły. Wyglądała zjawiskowo. Miała na sobie prostą, ale niezwykle elegancką suknię w kolorze głębokiego szmaragdu, która idealnie podkreślała jej figurę. Jej włosy były upięte w gładki, nowoczesny kok, a jedyną biżuterią były dyskretne diamentowe kolczyki. Nie wyglądała jak kobieta, która przyszła na wesele byłego chłopaka. Wyglądała jak kobieta, która mogłaby kupić ten pałac i wszystkich jego gości. Kiedy weszła do sali balowej, poczuła na sobie setki spojrzeń. Szmer przeszedł przez tłum.
Marek i Izabela stali w centrum, przyjmując gratulacje. Na jej widok Marek zbladł. Izabela zmarszczyła brwi, nie rozpoznając jej od razu, ale widząc reakcję męża i poruszenie wśród gości, zrozumiała, że dzieje się coś niezwykłego. Marek podszedł do niej, próbując przybrać na twarz maskę nonszalanckiego gospodarza. Amelia! Nie wierzyłem, że przyjdziesz. Wspaniale wyglądasz. Nie mogłabym przegapić tak ważnego dnia, odpowiedziała Amelia, a jej głos był gładki i chłodny jak jedwab. Chodź, przedstawię cię mojej żonie, powiedział, prowadząc ją w stronę Izabeli. Nowa panna młoda zmierzyła ją wzrokiem od stóp do głów, a w jej oczach malowała się mieszanina ciekawości i pogardy. A więc to jest ta słynna Amelia, powiedziała z wymuszonym uśmiechem. Marek tyle mi o tobie opowiadał. O waszych skromnych początkach. Amelia uśmiechnęła się lekko. Rzeczywiście, początki bywają skromne. Najważniejsze jest to, gdzie się kończy. Gratuluję ślubu. Mam nadzieję, że będziecie bardzo szczęśliwi. Przez następną godzinę krążyła po sali, zachowując nienaganną postawę. Odpowiadała na ciekawskie spojrzenia uprzejmymi uśmiechami, zamieniła kilka zdań z gośćmi, którzy wydawali jej się znajomi ze świata biznesu. Czuła na sobie nieustanny wzrok Marka. Widziała, jak nerwowo spogląda na nią, a potem na swojego teścia, bogatego przemysłowca, który najwyraźniej był głównym inwestorem w jego firmie. W końcu nadszedł czas na tosty. Orkiestra zagrała fanfarę, a drużba wygłosił zabawną, choć nieco zbyt długą mowę. Potem ojciec panny młodej powiedział kilka ciepłych słów. Kiedy wydawało się, że oficjalna część dobiegła końca, Marek wziął mikrofon. Jego twarz była zaczerwieniona od szampana i emocji. Chciałbym podziękować wszystkim za przybycie, zaczął. A także chciałbym powitać specjalnego gościa. Jest z nami dzisiaj moja dawna przyjaciółka, Amelia. Wielu z was może jej nie pamiętać, ale była ważną częścią mojej przeszłości. Emilio, może zechciałabyś powiedzieć kilka słów? Wznieść toast za naszą przyszłość. To był ten moment. Chwila, na którą czekała. Wiedziała, co robi. To była jego ostatnia, desperacka próba. Publiczne wciągnięcie jej do ich świata, zmuszenie do odegrania roli potulnej, wybaczającej byłej, miało być przypieczętowaniem jego sukcesu. Pokazaniem wszystkim, a zwłaszcza teściowi, że ma kontakty, że jest kimś. W sali zapadła cisza pełna oczekiwania. Wszyscy patrzyli na nią. Z gracją wstała i podeszła do mikrofonu, który podał jej Marek z triumfalnym uśmiechem. Jej serce biło mocno, ale na zewnątrz była uosobieniem spokoju.
Spojrzała na parę młodą, a potem powiodła wzrokiem po twarzach gości. Dziękuję, Marku. To bardzo miłe z twojej strony, zaczęła, a jej głos, wzmocniony przez głośniki, wypełnił każdy zakątek sali. Był spokojny, opanowany, ale miał w sobie nutę stali. Rzeczywiście, Marek i ja mamy wspólną przeszłość. I wiele się z niej nauczyłam. Nauczyłam się, że ambicja to potężna siła. Nauczyłam się, jak ważne jest, by otaczać się właściwymi ludźmi. I nauczyłam się, że charakter człowieka poznaje się nie po tym, jak traktuje równych sobie, ale po tym, jak traktuje tych, których uważa za gorszych. Zrobiła pauzę. Wzrok Marka stężał. Uśmiech zniknął z jego twarzy. Pamiętam naszą ostatnią rozmowę, Marku. Powiedziałeś mi wtedy coś, co stało się dla mnie drogowskazem. Powiedziałeś, że jestem nikim. Że nigdy niczego nie osiągnę. Że zawsze będę tylko biedną dziewczyną znikąd. W sali zrobiło się jeszcze ciszej. Można było usłyszeć brzęk u widelca. I w pewnym sensie miałeś rację. Ta dziewczyna, którą wtedy byłam, rzeczywiście była nikim. Ale użyłam twoich słów jako motywacji. Postanowiłam udowodnić ci, jak bardzo się mylisz. Spojrzała prosto na niego, a jej oczy płonęły zimnym ogniem. Widzisz, ta nikim założyła mały start-up technologiczny. Ten start-up rozrósł się i stał się firmą o nazwie Innovatech Solutions. A ta biedna dziewczyna znikąd jest jej założycielką i prezesem. Nazywam się Amelia Wolańska. Sala zamarła. Słychać było kilka westchnień niedowierzania. Nazwa Innovatech była znana wszystkim w tej sali. Była synonimem potęgi i innowacji. Twarz teścia Marka, który do tej pory wyglądał na znudzonego, stężała w szoku i niedowierzaniu. W ciągu ostatnich sześciu miesięcy, kontynuowała Amelia, a jej głos nie drgnął nawet na chwilę, firma deweloperska pana Kowalskiego desperacko próbowała zabezpieczyć partnerstwo z moją firmą. Partnerstwo, od którego, jak rozumiem, zależy jej przyszłość, a także promocja pana Kowalskiego i być może nawet finansowanie tego pięknego wesela. Teraz spojrzała na Izabelę, której twarz przybrała odcień kredy. Potem jej wzrok wrócił do Marka, który stał jak sparaliżowany, z otwartymi ustami, niezdolny wydusić słowa. Otrzymałam to zaproszenie i przez chwilę myślałam, że to okrutny żart. Ale potem zrozumiałam. Liczyłeś, że przyjdę tu jako ta sama naiwna dziewczyna. Że będę tak zaszczycona twoim zaproszeniem, że z sentymentu podpiszę umowę, której twoja firma nie jest warta. Po raz kolejny mnie nie doceniłeś. Podniosła swój kieliszek z szampanem. Chciałabym więc wznieść toast. Ale nie za waszą przyszłość.
Chciałabym wznieść toast za cenną lekcję biznesową, której mi udzieliłeś wiele lat temu. Nigdy nie lekceważ potencjału w ludziach, których spisujesz na straty. I nigdy nie próbuj budować swojej przyszłości na fundamentach kłamstwa i manipulacji. W Innowatek cenimy sobie uczciwość i charakter ponad wszystko. Z tego powodu muszę poinformować pana i pańskiego teścia, że wszelkie negocjacje dotyczące partnerstwa są oficjalnie zakończone. Nie prowadzę interesów z ludźmi o tak wątpliwej moralności. Zapanowała absolutna, grobowa cisza. Amelia postawiła mikrofon na statywie. Dźwięk odbił się echem w ogłuszającej ciszy. Spojrzała ostatni raz na bladą jak ściana twarz Marka, na wściekłość i upokorzenie w oczach Izabeli, na szok i gniew na twarzy jej ojca. Nie czuła triumfu. Nie czuła nienawiści. Czuła tylko ulgę. To się skończyło. Duch został ostatecznie egzorcyzmowany. Odwróciła się i spokojnym, miarowym krokiem ruszyła w stronę wyjścia. Nikt się nie poruszył. Nikt nie powiedział ani słowa. Przeszła przez całą salę balową, a tłum rozstępował się przed nią jak morze przed Mojżeszem. Dopiero gdy ciężkie, zdobione drzwi zamknęły się za nią, w sali wybuchł chaos. Wsiadła do czekającej limuzyny. Kiedy samochód ruszył, odjeżdżając od pałacu pełnego zrujnowanych marzeń, Amelia pozwoliła sobie na coś, czego nie robiła od lat. Oparła głowę o chłodną szybę i pozwoliła, by po jej policzkach spłynęły dwie pojedyncze łzy. Nie były to łzy smutku ani żalu. Były to łzy oczyszczenia. Kilka miesięcy później biuro Amelii wyglądało inaczej. Wciąż było eleganckie i nowoczesne, ale pojawiły się w nim ślady życia. Na parapecie stała piękna orchidea, a na jednej ze ścian wisiał abstrakcyjny obraz w ciepłych kolorach. Amelia stała przy oknie, patrząc na miasto. Wyglądała na zrelaksowaną, a w kącikach jej ust błąkał się delikatny uśmiech. Drzwi otworzyły się i weszła Klara, niosąc dwie filiżanki kawy. Wiadomości z frontu, powiedziała wesoło. Firma Kowalskiego jest na skraju bankructwa. Teść wycofał wszystkie inwestycje dzień po weselu. Podobno małżeństwo też się rozpada. Amelia kiwnęła głową, biorąc od niej filiżankę. Ludzie sami budują swoje przeznaczenie, Klaro. Zbudowałaś coś niesamowitego, Emilio, powiedziała Klara, po raz pierwszy używając jej imienia bez tytułu. I nie mówię o firmie. Amelia uśmiechnęła się, tym razem szeroko i szczerze. Pomogłaś mi w tym. Przypomniałaś mi, że siła nie polega na budowaniu murów, ale na tym, by mieć odwagę je zburzyć. Stały tak przez chwilę w ciszy, patrząc na miasto, które leżało u ich stóp. Amelia wzięła łyk kawy. Po raz pierwszy od bardzo dawna czuła się naprawdę wolna.
Nie była już definiowana przez ból z przeszłości ani przez chłód swojego sukcesu. Znalazła równowagę. Zrozumiała, że jej największym osiągnięciem nie było imperium, które zbudowała, ale odzyskanie siebie samej. Marek miał rację w jednym: ta dziewczyna, którą kiedyś była, odeszła. Ale na jej miejscu narodziła się kobieta, która wiedziała, kim jest i znała swoją wartość. A to było bogactwo, którego żadne pieniądze nie mogły kupić.